Stu łowców próbowało mnie pokonać, mając zaledwie tylko kilofy.
Ale wędkami to mnie też nie łapcie, bo to jest przypał wtedy z tymi wędkami.
Czy im się to udało? Koniecznie oglądaj do końca. Cześć, witajcie, ja jestem Toxic i witam was w kolejnym filmie już na moim kanale. Na samym początku chciałem wam powiedzieć, że nagrałem odcineczek z widzami z Discorda, na który was właśnie serdecznie zapraszam. W odcineczku generalnie chodziło o to, że było stu widzów i za zadanie mieli mnie pokonać z samym kilofem. Ale Toxic, to byłoby za łatwe! Widzu, uwierz mi, nigdy w życiu nic trudniejszego nie grałem, naprawdę. Spróbujcie sobie sami ze znajomymi, jest mega fajna zabawa i jest mega trudno. Tak samo w komentarzu możecie dać znać, jak uważacie, czy mi się udało wygrać, czy mi się może jednak nie udało. Także możecie obstawiać i zobaczymy, kto ma rację. I jeszcze na samym początku dodam, że jeżeli będzie tutaj pięć tysięcy łap... Było. pięć tysięcy łapeczek w górę, to nagrywamy kolejny taki odcinek z widzami, także śmiało wbijajcie na tego Discorda, bo teraz już będzie dużo odcinków z wami. I jeszcze na samym początku proszę was o wpisanie mojego kodu, czyli pug myślnik toxic. Was to nic nie kosztuje, mi to bardzo pomaga, także wpisujcie i zapraszam was do oglądania.
Jeszcze raz powtarzam kod okno dziesięć.
Widzowie, możecie się na czacie ugadywać, gdzie lecicie i, i ze sobą, żebyście jakoś ze sobą współpracowali i w ogóle. Teraz sobie będę biegał po... Dobra, ej, chodźcie tak gdzieś szybko, w mia- blisko w miarę siebie, tak, tu gdzie jest parkour, chodźcie tu gdzie parkour. Także widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywali Toxic versus stu łowców. Waszym zadaniem jest właśnie gonienie z kilofami, <laughs> tak jak teraz to wygląda. I osoba, która mnie zabije, wygrywa pięćdziesiąt złotych, czyli money, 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 money. I co ja wam mogę więcej powiedzieć? Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie tutaj pięć tysięcy łapek w górę i wbijcie na Discorda i nagrywamy od razu kolejny taki odcineczek. Hola, hola! My jesteśmy w autobusie i zasadą są zasady... Czekajcie, kurde, laga miałem w mózgu. Hola, hola! Zasady są takie! Waszym zadaniem jest tylko zabicie mnie kilofem. Możecie uleczyć się raz do stówy, Kewa oczywiście, potem raz do pięćdziesięciu, no do pięćdziesięciu w sumie cały czas. No, ale tak naprawdę generalnie zasada wygląda tak, że musicie zabić mnie kilofem. Osoba, która to zrobi, wygrywa. Money, money. Ja już wam powiem wam tak szczerze, wciul stresa, jak mnie dojedzie <laughs> siedemdziesiąt osiem osób, to będzie pipa trochę. <clears throat> Toxic zapraszam na zielony bagniak, bardzo chętnie wpadnę, jak będę miał bronię. O, ja pierdzielę, ale mam stresa! <laughs> Pierwszy domek i broni nie mam, no nie. A w ogóle... Pozdro, Kubę, Klauksu. Ej, szczerze powiem wam tak... O! Let's go, dobrą broń mam teraz w końcu. <laughs> Dobra, sprankowany chłop został, jest! Mleko, pozdro! <laughs> Dobra, Shibo leży. O, o, fuck, o fuck, o fuck, dobra, już jest coraz gorzej. Jest coraz gorzej w sumie. No bijcie mnie, no, dobrze, o to chodzi, o to chodzi w tej grze. <laughs> O fuck! Dobra, kurde mać! Ej, nie, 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 to jest już przerąbane, to jest już przerąbane. O kurde, bardzo przerąbane! Ja pierdzielę, teraz mnie już prawie złapali. Ja pierniczę. Co jest grane? No ja pier... Ej, dobra, ja padnę, ja padnę, przecież te kamienie popieprzone tu są. Ej, dobra, to jest ciul trudne jednak, to jest ciul trudne, to jest ciul mega, kurde, super trudne. Wiecie co? Ja muszę, ja już wiem, co źle zrobiłem. Ja pierdzielę, ile was jest? Dobra. Ja pierniczę. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierniczę. Nie no, przecież tutaj to jest... To jest Mission Impossible trochę. Ja pierdoszę! Ej, widzowie! Podupione to jest! Nie nagramy chyba tego! Naprawdę! <laughs> Dobra, nie no! <clears throat> To jest naprawdę trudne, naprawdę trudny challenge. Ja pierdzielę, ja pierdzielę! Ej, wiecie co? Widzowie, wprowadzamy zasadę bez budowania. Ja nie dam rady, jak budujecie. Nie możecie budować, dobra? Bo to jest zbyt ciężkie, jak wy się budujecie. Ja pierdzielę. To bardzo ciężkie. Nie no, padłem. Elit, ty cwelu mały. A, dobra. Olaf, daję ci dwie dychy. Nagrywamy jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz musimy. Dobra, także widzowie, moim utrudnieniem będzie największym to, że kiedyś, jak było takie coś mniej więcej nagrywane, to dużo osób używało grapplera i wiecie, inny, innego różnego rodzaju rotacji, a teraz tak za bardzo tego nie ma, <laughs> więc będzie turbo śmiesznie. Mam nadzieję, że mi się uda. Jestem dzikiem. Dobra, leży pierwsza osoba, chyba nie ogarnął, let's go. Uff! Najgorsze jest w tym wszystkim to, że tutaj trzeba tyle amunicji zbierać na zabicie sześćdziesięciu siedmiu typa. Ja pierdzielę, przecież mi w kieszonkach ammo nie wystarczy nawet. To wezmę. Dobra, mamy to, wiecie. Najgorsze jest to, widzowie, że oni mają mnie na podsłuchu, bo siedzimy teraz na Discordzie z osiemdziesięcioma osobami i oni wszystko słuchają, widzicie, ja nie mogę wam za bardzo to spoilerować, ale weźmiemy sobie tą skrzyneczkę, teraz otworzymy i będzie sztosik. Nie no, najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby zebrać sobie w sumie trochę dużo matsów, żeby ich blokować. Wow, w mordę kopany! Ale się schował! Dobra, teraz to mnie wystraszył. Mamy to, to się nam sprzyda na pewno. O kurde, molek.
No ktoś tu kewika miał, ale to nic, bo tylko troszkę było go. No nie wierzę, ktoś granatami do mnie rzuca. Dobra. Na razie... <laughs> O, Klaux! Pozdro, Klaux! Dużo osób chyba nie ogarnia na razie, gdzie jestem, więc jest totalny sztos. Dobra, idę po te macy szybko. Amunicja, let's go. Dobra, jest pięć fragów. Yy, bociki. <laughs> Kurde, ktoś tu autem jedzie. Dobra, let's go! Nie no, to jest przerąba... O, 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 tutaj jest. Dobra, misio like you. Yy, padł, let's go. O, ja pierniczę. Ja pierdzielę, dobra, już jest, już jest ich stado, już jest ich stado. <laughs> Najgorsze jest to, że ja się mogę się za bardzo zatrzymać, bo wtedy oni mi takiego klincza walną, że może być dupa musztarda po obiedzie, co nie? Ja sobie ich muszę wyciągnąć na otwarty teren. <laughs> Dobra, to było milion I Q teraz! Na tym zalewie to jest jednak przypał. Fuck. Nie, to jest, no nie mogę, ja nie mogę zrobić głupiego ruchu i głupio się zatrzymać, bo wtedy jest... Wtedy jest musztarda trochę po obiedzie. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ja pierdzielę, ale ich tu biegnie. A to jest jakiś ten... No najgorsze w tym wszystkim to są lagi jednak! Let's go, Fury leży. Wow! Jakiś stary tu skoczył! Dobra, reload, reload. Kurde, no to jest przerąbane. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, tutaj trzeba na I Q speedrunować. Fajnie, ładnie, wszystko pięknie. Pamiętajcie, nie możecie się budować za bardzo, widzowie. Bo wtedy jest, dobra. Symbugi, symbugi. To już kapało potem. Ja pierniczę, ja pierniczę, ja pierniczę. Dobra, obity, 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 jestem obity. Fuck, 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 fuck. Dobra, biegnę nad nimi, biegnę nad nimi. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, jak apokalipsa zombiaków normalnie. Jechanka. Mulciaga, bocik! <laughs> Dobra, leżą, leżą, leżą. O, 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 kolapsowali mnie! Ej, nie no, nie, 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 no, ej, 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 nie budujcie, wy nie możecie mnie zabudowywać, ej, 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 teraz bym padł. Ja pierdzielę. O cholera jasna, dobra, ja pierdzielę, dobra, ale mnie ich tu goni. Grzanka, grzanka, dead, grzanka dead. No najgorsze jest to, że niektórzy właśnie dużo tego kewa mają dużo. Dobra, ale tu szanuję.
Oh fuck shit, motherfuckers! Jest przerąbane! Toxic, co ty chciałeś nagrywać za odcinek porąbany? Ej, nie, nie wjeżdżajcie we mnie autem, proszę was, nie wjeżdżajcie we mnie autem. No mi się macy już kończą w ogóle, ja pierniczę. <laughs> Let's go! Oh fuck. Oh fuck! Oh fuck! Ej, no nie, no ale nie tak tą skałką, tak nie wolno! Bo wy je zabijecie tą skałką, dzięki skałce! No nie, tu są te kewy i tak nie wolno tej skałki używać. Nagrywam odcinek. Widzowie, no nie! Nie używajcie tak tej skoko skałki, no nie, no tak nie wolno! Widzowie! No nie, no padłem, no. Znowu to samo, powtarzamy! Nie, no padłem.
Albo...
Teraz będzie jak skała.
Siema, Toxic!
A wy jesteście dziadami, z wami, nie wiem, je tra za bardzo tryhardujecie.
Eo.
Co wy na to, że jeżeli widzowie, co wy na to, że jeżeli widzowie, czekajcie, czekajcie.
Pozdro YouTube.
Pozdro, pozdro
Także widzowie, to by było na tyle w tym odcineczku. Ja wam bardzo dziękuję. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, wpisaniu kodu PUG-TOXIC, bo mi to bardzo pomaga. Wbijajcie na Discorda, bo często będziemy nagrywali z widzami takie właśnie odcineczki. Ja ze swojego miejsca chciałbym wam bardzo jeszcze raz podziękować. Lecimy z aktywnością. Kolejny odcinek już w środę, najprawdopodobniej w środę. Do usłyszenia i cześć. Yo!